Pojedyncze komentarze bardzo łatwo w Excelu wstawiać, jak i usuwać. Wystarczy kliknąć na dowolnej komórce prawym przyciskiem myszki i wybrać polecenie Wstaw komentarz. Po wprowadzeniu tego komentarza wystarczy kliknąć w dowolnej innej komórce i komentarz jest zapisywany. Aby usunąć komentarz, wystarczy na komórce kliknąć prawym przyciskiem myszki i wybrać polecenie Usuń komentarz. Problem zaczyna się, jeżeli chciałbyś usunąć wiele komentarzy za jednym zamachem. Możesz również to zrobić, wystarczy zaznaczyć cały obszar, następnie kliknąć na jednej z komórek zawierających komentarze prawym przyciskiem myszki i wybrać polecenie Usuń komentarz. Wówczas komentarze usuwane są z całego zaznaczonego obszaru. Ale jeśli chciałbyś na przykład oznaczyć te komórki zawierające komentarze, na przykład jakimś kolorem, kliknę kontrol Z, aby cofnąć usunięcie tych komentarzy i jeżeli chciałbym kolor ustawić tylko i wyłącznie na komórkach z komentarzami, to powinienem je pozaznaczać. Nie będę tego robił ręcznie, ponieważ jeśli tych komentarzy będzie dużo, to zajmie mi to mnóstwo czasu. W Excelu jest taki fajny, wbudowany mechanizm, rzadko używany, który pozwala wybrać szybko wszystkie komórki zawierające komentarze. Ustawiasz się w dowolnej komórce w Twoim arkuszu i w karcie narzędzia główne klikasz i rozwijasz przycisk Znajdź i zaznacz. Pod tym przyciskiem znajduje się polecenie Przejdź do specjalnie. Po kliknięciu w to polecenie pojawi się okienko, w którym możesz określić, do jakich komórek Excel ma przejść, czyli tym samym jakie komórki ma Excel zaznaczyć, i on proponuje komentarze, czyli te komórki, które zawierają, zawierają komentarze, zostaną zaznaczone. Klikam tylko przycisk OK. Jak widzisz, Excel wszystkie komórki z komentarzami zaznaczył. Co teraz z nimi zrobię, zależy tylko i wyłącznie ode mnie. Mogę oczywiście te komentarze usunąć, a mogę w tych komórkach wstawić jakiś kolor tła albo zrobić cokolwiek innego.